dwudziestego siódmego października odbyła się wizyta delegacji europarlamentarzystów z Polski i Francji na Sokólszczyźnie. Spotkanie rozpoczęło się od konferencji w budynku Starostwa Powiatowego w Sokółce. Wśród poruszanych tematów znalazły się kwestie dotyczące granicy, ochrony zdrowia, infrastruktury i gospodarki, a także łączności oraz bezpieczeństwa cyfrowego w pasie przygranicznym.
Jest to dla nas ogromnym zaszczytem gościć delegację Parlamentu Europejskiego, którzy przybyli dziś, by zapoznać się z sytuacją na pograniczu polsko-białoruskim, porozmawiać o kwestiach bezpieczeństwa terenów przygranicznych.
Powiat sokólski to miejsce, w którym codzienne życie mieszkańców styka się bezpośrednio z bezpieczeństwem całego państwa. Granica polsko-białoruska jest dziś jednym z najbardziej newralgicznych punktów Europy. Od kilku lat nasz powiat żyje w cieniu stałego napięcia i zagrożeń hybrydowych. Presja migracyjna, próby nielegalnych przekroczeń, dezinformacja i coraz bardziej zorganizowany przemyt tworzą ciągle poczucie zagrożenia. Nasze szpitale w Sokółce i Dąbrowie Białostockiej zapewniają dziś bezpieczeństwo wszystkim mieszkańcom, funkcjonariuszom służb polskich i międzynarodowych, pracownikom cywilnym, a także osobom przebywającym na terenie przygranicznym. Personel pracuje z ogromnym poświęceniem, ale na granicy wydolności systemu. Drogi powiatowe i gminne, po których poruszają się służby, mieszkańcy i konwoje zaopatrzeniowe, wymagają natychmiastowej modernizacji. Niestety obecne programy nie przewidują dla nas preferencji wynikających z położenia geograficznego. Brak też nowych inwestycji prywatnych.
W naszym powiecie mieszkańcy tych najbliżej położonych miejscowości nie mają zasięgu polskich sieci komórkowych. Ich telefony przełączają się automatycznie na sieci białoruskie. To nie jest drobna niedogodność tak naprawdę. To jest zagrożenie bezpieczeństwa publicznego. W takich sytuacjach, szanowni państwo, nie działają połączenia z numerem alarmowym sto dwanaście, a alerty Rządowego Centrum Bezpieczeństwa nie docierają do nas. W sytuacjach kryzysowych, szanowni państwo, oznacza to brak możliwości wezwania pomocy, utratę też kontaktu z obywatelami w strefie przygranicznej.
To jest wizyta studyjna, która Wierzę, że przełoży się również na pewien pogląd polityczny, wiedzę polityczną w Europie, w Brukseli, we Francji, na to, co się dzieje tutaj na naszej granicy. Będziemy się widzieli dzisiaj również z przedstawicielami Straży Granicznej, również obecnego kierownictwa Frontexu w Warszawie, jak również jutro delegacja ma spotkanie z przedstawicielami pana prezydenta Nawrockiego, żeby też te sprawy omówić i podsumować.
And I could witness uh, that the decision made by uh, Minister Kamiński and, and the government, the, the PiS government at that time, was the right decision to close the border in order to protect Poland, but also to protect the European Union and the Schengen area.
W tamtym czasie byłem świadkiem podejmowanych decyzji przez pana ministra Kamińskiego oraz partię PiS. Te decyzje okazały się słuszne, ponieważ dotyczyły zamknięcia granicy z Białorusią, aby chronić Polskę, ale także Unię Europejską oraz obszar Schengen.
And that the uh, attacks, hybrid attacks, informational attacks, Poland is uh, uh, suffering.
Ataki hybrydowe, a także ataki cyfrowe są bardzo bolesne.
We are also targeting in France, and so it is a message of solidarity against this uh, common threat we want to, to live here.
Odczuwamy je także we Francji. Chcieliśmy też okazać swoją solidarność.
And of course, we understand also the consequences at the local scale.
Rozumiemy również konsekwencje sytuacji, z którą państwo się zmagacie, również na poziomie lokalnym, społecznym oraz biznesowym, jest to dla nas zrozumiałe.
There are consequences on uh, uh, businesses, on the way on for communities, for cross-border cooperation.
Ja jestem przekonany, że zarówno pan Fabrice Leggeri, jak i pan Thionet będą odgrywali w polityce i francuskiej, i europejskiej bardzo ważną rolę w przyszłości. Także ważne jest, że dzisiaj możemy przedstawić im swoje problemy, pokazać, że obrona granicy, twarda, bardzo dobrze postrzegana z centrum Polski, może być także powodować problemy dla społeczności lokalnej. I myślę, że zadaniem zarówno państwa polskiego, jak i Unii Europejskiej jest budować takie programy, żeby te niedogodności były niwelowane. To jest bardzo ważny przekaz, który płynie dzisiaj z Sokółki, że potrzeba jest wsparcia gmin przygranicznych, które mocno wspierają naszą Straż Graniczną.
Pamiętam ósmego listopada, akurat taka dość nietypowa, niezręczna sytuacja dla mnie była. Siedząc w urzędzie za biurkiem, przychodzą mieszkańcy, podchodzi do mnie jeden z urzędników, mówi, idzie cała gromada uchodźców na Kuźnicę. Było to dla mnie ogromne zaskoczenie. Ogromne zaskoczenie. Po raz pierwszy coś takiego przy, przeżyliśmy. To jest parę tysięcy osób idzie w kierunku Kuźnicy. Informacja taka dość, dość nietypowa dla mnie. Skontaktowałem się z wojskiem, ze Strażą Graniczną i uratowało nas to, że akurat w tym, w tym czasie jednostka wojskowa, Straż Graniczna była przygotowana.
Powiedziano mi, przekazano informację, żebym się nie, nie bał, że poradzimy sobie z tą, tą, tą trudną sytuacją na granicy. I tak było.
Po konferencji delegaci udali się pod pomnik Obławy Augustowskiej, aby oddać cześć poległym oraz wysłuchać historii i okoliczności powstania pomnika w Sokółce. Kolejnym punktem była wizyta w placówce Straży Granicznej oraz na drogowym przejściu granicznym w Kuźnicy. Spotkanie zakończyło się krótką konferencją przed wjazdem na teren przejścia granicznego z Białorusią.